Podejmij wielkie wyzwanie Finish. Dwie użytkowniczki Fairy. Jedna testuje Finish Quantum. Porównajmy rezultaty.
Moje naczynia są tak czyste, że aż lśnią. A moje nie tak bardzo. Jak ty to robisz? Po prostu. To Finish Quantum.
Sekret tkwi we wzmocnionym Powerball. Finish Quantum. Najsilniejsza formuła usuwa najcięższe zabrudzenia. Wybierz Finish Quantum. Trzech na czterech użytkowników Fairy potwierdza po użyciu, że Finish Quantum jest lepszy.
A ty? Kiedy zmienisz?
Często zapominasz, jak bardzo obciążasz swoje ciało, dopóki nie dotknie go ból. Uwolnij się od bólu już po piętnastu minutach dzięki nowej tabletce Nurofen Mięśnie i Stawy Forte, która przynosi długotrwałą ulgę w bólu aż do ośmiu godzin. Cały dzień bez bólu. Nowy Nurofen Mięśnie i Stawy Forte.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Airwick wie, jak twój ulubiony zapach działa na zmysły. Włóż zapach, przekręć, aby zamknąć, włącz. Nowy Airwick Freshmatic automatycznie uwalnia zapach, który kochasz. Ciesz się nim bez końca. Nowy Airwick Freshmatic.
Wśród zwykłych gratów mogą ukrywać się prawdziwe skarby. Jimmy Ogden wie, jak je uratować.
Jestem Anglikiem, mieszkam w Polsce. Robię rzeczy od nowa.
Pokażę, jak starość zmienić w designerskie cudo.
Ekstra. To super zabawa. Kocham to.
Zróbmy jakieś oryginalne dzieło.
A bomba! Wyszło super.
Rzeczy od nowa. W niedzielę o osiemnastej w H G T V. H G T V Home and Garden.
Mam dość. Większość diet na mnie nie działa. Co robić?
Mogę jedynie przypuszczać, ale żeby mieć pewność, musi pani zapytać o to swój organizm.
Ale jak?
Sprawdzając geny.
Wejdź na ogen kropka p l i zamów swój raport genetyczny. Pobranie próbki jest proste i wykonasz je samodzielnie. Otrzymasz informacje o diecie, sporcie i zdrowiu. Twoje D N A się nie zmienia, więc wynik jest ważny przez całe życie.
Ogen kropka p l?
Tak, moi klienci są zachwyceni.
Dzisiaj gram ważny mecz. Wszyscy jadą mi kibicować. Chociaż pada, a tata jakiś niewyraźny. No ale mama mówi, że mamy najlepszą obronę.
Rutinoscorbin wzmacnia obronę w sezonie przeziębieniowym. Dlatego stosuj go profilaktycznie i przy pierwszych objawach przeziębienia.
Nawet mój kumpel zagra, a niedawno był chory.
A po chorobie Rutinoscorbin wspiera, aby więcej nie chorować.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mucosolvan sprawia, że znika nie tylko kaszel, ale znika też niechęć. Znika zakłopotanie. Znika przeszkadzanie. Znika podrażnienie gardła oraz zalegająca wydzielina. Wybierz Mucosolvan. Więcej niż lek na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tata zawsze starał się być bohaterem, ale nie mógł, bo bolały go plecy.
Na ból pleców Paweł stosował różne metody, aż odkrył Voltaren Emulgel. Voltaren wnika głęboko pod skórę i działa potrójnie. Eliminuje ból, zwalcza stan zapalny i przyspiesza leczenie.
I teraz tata może wskoczyć wszędzie i każdego dnia być moim bohaterem.
Voltaren Emulgel. Potrójne działanie w walce z bólem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Cillit Bang z nową formułą. Bezlitosny w walce z kamieniem. Brudem. Rdzą. Cillit Bang z nową formułą. Odkryj prawdziwą moc. Jak daleko posuniesz się, by mieć czystą toaletę? Cillit Bang Żel do W C usunie za ciebie kamień i bakterie. Bez trudu i bez brudu. Teraz w cenie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Podejmij wielkie wyzwanie Finish. Dwie użytkowniczki Fairy. Jedna testuje Finish Quantum. Porównajmy rezultaty.
Moje naczynia są tak czyste, że aż lśnią. A moje nie tak bardzo. Jak ty to robisz? Po prostu. To Finish Quantum.
Sekret tkwi we wzmocnionym Powerball. Finish Quantum. Najsilniejsza formuła usuwa najcięższe zabrudzenia. Wybierz Finish Quantum. Trzech na czterech użytkowników Fairy potwierdza po użyciu, że Finish Quantum jest lepszy.
A ty? Kiedy zmienisz?
Często zapominasz, jak bardzo obciążasz swoje ciało, dopóki nie dotknie go ból. Uwolnij się od bólu już po piętnastu minutach dzięki nowej tabletce Nurofen Mięśnie i Stawy Forte, która przynosi długotrwałą ulgę w bólu aż do ośmiu godzin. Cały dzień bez bólu. Nowy Nurofen Mięśnie i Stawy Forte.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Airwick wie, jak twój ulubiony zapach działa na zmysły. Włóż zapach, przekręć, aby zamknąć, włącz. Nowy Airwick Freshmatic automatycznie uwalnia zapach, który kochasz. Ciesz się nim bez końca. Nowy Airwick Freshmatic.